A więc, proszę Państwa, co decyduje o gospodarce <clears throat> potasem? O gospodarce potasem decydują, proszę Państwa, nie tylko zasoby w wierzchniej warstwie, ale zasoby w głębszej warstwie. I teraz pytanie następujące dla Państwa. Czy każdy z Państwa wie, jakie ma zasoby tego składnika w głębszych warstwach gleby? Czy każdy z Państwa wie, jak głęboko korzenią się rośliny, które uprawiacie? W większości odpowiem, że nie, nawet nie ma diagnostyki. Jeż- no, no jeżeli spojrzymy na czarnoziemy czy czarne ziemię, tutaj Inowrocław i tak dalej, czy okolice Wrocławia, to oczywiście system korzeniowy sięga głęboko.
A to często jest ponad, ponad metr nawet, nie? Jeżeli się spojrzy w głąb.
Zresztą, jeżeli będzie rok mokry i zarosną Państwa dreny, to będziecie wiedzieli, dokąd dotarły po prostu korzenie. My nie wiemy nic o zasobach tego składnika w głębszych warstwach gleby.
To takie pytanie techniczne, do jakiej głębokości powinniśmy robić badania glebowe, żeby też analizować ilość tego składnika, ale też innych składników? Do dziewięćdziesięciu centymetrów na przykład?
Powiem, powiem prosto. Jeżeli my mamy po prostu standardowo tak zwaną glebę lekką czy bardzo lekką, gdzie ten zasięg korzeni jest w granicach sześćdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów, maksymalny, wystarczy, proszę Państwa, że my określimy w granicach sześćdziesięciu centymetrów.